A. Wjazd stępem roboczym. C. W prawo. Pomiędzy M i B zakłusowanie. B, F, A, K kłus roboczy anglezowany. K, X, M zmiana kierunku kłusem roboczym anglezowanym. Zmiana nogi. C. Przejście do stępa pośredniego. C, H, E stęp pośredni. E, X, E wolta o średnicy 10 metrów. Jeżeli w zastępie, to tylko czołowy i dojeżdża na koniec. Przed A zakłusowanie. Jeżeli w zastępie, to za nowym czołowym. Pomiędzy A i F zagalopowanie z lewej nogi. F, B, M, C, H, E, K galop roboczy. Pomiędzy K i A przejście do kłusa roboczego. Pomiędzy F i B przejście do stępa pośredniego. B. Wolta o średnicy 10 metrów. Jeżeli w zastępie, to tylko czołowy i dojeżdża na koniec. Pomiędzy C i H zakłusowanie. Jeśli w zastępie, to za nowym czołowym. EXB zmiana kierunku kłusem roboczym anglezowanym ze zmianą nogi. BFA kłus roboczy. A koło o średnicy 20 metrów w kłusie anglezowanym.
K. Przejście do stępa pośredniego. E. Wolta o średnicy 10 metrów. Jeżeli w zastępie, to tylko czołowy i dojeżdża na koniec. Zakłusowanie. Jeżeli w zastępie, to za nowym czołowym. Pomiędzy C i M zagalopowanie z prawej nogi. M, B, F, A, K, E, H. Galop roboczy. Pomiędzy H i C przejście do kłusa roboczego. MF. Kłus roboczy w półsiadzie. FK. Kłus roboczy anglezowany. KH. Kłus roboczy ćwiczebny. HB. Kłus roboczy anglezowany. BXE. Zmiana kierunku kłusem roboczym anglezowanym ze zmianą nogi w X. EK. Kłus roboczy. K. Przejście do stępa pośredniego. A. Wjazd na linię środkową. X. Zatrzymanie. Opuścić czworobok stępem na długiej wodzy.